Muszę coś zrobić, żeby zwiększyć budżet. Nie mogę ciągle chodzić na obiadki do rodziców.
Chociaż czasem fajnie jest popykać w kosza albo popływać na kajakach.
Samodzielność level master, co? Niezależność chyba nie jest twoją mocną stroną.
I to mówi moja własna kobieta. Jak tu zarobić, ale się nie narobić.
Ej! A może wynajmijcie z Polą jeden wolny pokój w waszym mieszkaniu? Nie dość, że zwolnią się opłaty, to jeszcze coś wpadnie do skarbonki.
Genialne. Chcesz z nami zamieszkać?
Eee, hola, hola, kawalerze. Ja z mojego mieszkania się nie ruszam. No ale możecie kogoś znaleźć.
Hmm. Jest tylko jeden problem. Pani Aninka musi się zgodzić. O, moja ulubiona klientka. Kiedy pani pojawia się przed piekarnią, to jakby słońce wschodziło.
Dziękuję. Panie Mateuszku, nie zawstydzajmy innych klientów. Nie lubię przytłaczać moim urokiem osobistym.
A skoro już sobie rozmawiamy, to miałbym do pani jedną prośbę.
Co pan mówił, panie Mateuszku?
Widzę, że zna pani pana Bronka.
No tak, ale jakoś nie udaje nam się porozmawiać. To taki szarmancki człowiek, nie zaczepiłby damy na ulicy.
To może ja pani pomogę, znaczy panu Bronkowi dotrzeć do pani.
Skoro pan nalega.
Tylko miałbym jedną prośbę.
Co tylko pan zechce.
No i super.
Dzieciaki.
O, dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Chciałam tylko powiedzieć, że właśnie wybieram się na randkę z panem Bronkiem. Przyznał mi się, że to pan ośmielił go do zaproszenia mnie.
Drobiazg.
Nie, nie, bardzo dziękuję. Nigdy panu tego nie zapomnę.
Czyli zgadza się pani na moją prośbę, możemy przyjąć nową osobę do mieszkania?
Tak, zgadzam się.
O, kogo my tu mamy? Pani Janinko, wow! Pani makijaż, włosy, sukienka, figura. No jak pani to robi?
Zdradzę pani pewien sekret.
Okej.
Pani Janinka już się zgodziła na nowego lokatora, także bardzo dziękujemy.
A, no dobrze, to do widzenia.
Tak, i życzymy niezapomnianych wrażeń na randce, tak. Proszę pozdrowić pana Bronka.
Na pewno będzie elegancko.
Do widzenia.
No, nareszcie jakiś człowiek z ogładą i klasą, zrównoważony dżentelmen.
Skakuj, malutka.